Ścigacze i kutry rakietowe wchodzą do akcji. Okręty nawodne i podwodne wspierane przez lotnictwo morskie trzech krajów: Związku Radzieckiego, Polski i NRD. Z punktu obserwacyjnego oceniają przebieg ćwiczeń dowódcy Układu Warszawskiego. Plan ćwiczeń przewiduje szeroko zakrojoną operację desantową i przeciwdziałanie drugiej grupy wojsk. Pływające czołgi i samochody amfibie w krótkim czasie zajmują wyznaczone pozycje. W pierwszej połowie lipca marynarka wojenna Związku Radzieckiego, Polski i NRD przeprowadziła wspólne ćwiczenia sztabowe, kryptonim Siewier, Północ. Odbyły się one równocześnie na rozległych i odległych obszarach Bałtyku, Morza Norweskiego, Morza Barentsa i w północnej części Oceanu Atlantyckiego. Były sprawdzianem gotowości bojowej i współdziałania sojuszniczych armii. Chorzowska Huta Kościuszko, prawdziwy weteran polskiej metalurgii, liczy sobie 165 lat, a przy tym stale młodnieje. Załoga Kościuszki przoduje w wykonaniu poważnych zobowiązań podjętych na cześć piątego zjazdu partii. Dokonano tu nie lada wyczynu. Nie zatrzymując prawie pracy starych oddziałów, zbudowano wielką, nowocześnie wyposażoną walcownię. Kościuszko przystępuje do produkcji nowego typu szyn kolejowych, umożliwiających zwiększenie szybkości pociągów i zastosowanie wagonów o większej nośności. W Starej Hucie dobrze pracują ze sobą dwa pokolenia polskich hutników. 20 kombajnów na chodzie. Ostatni przegląd sprzętu przed rozpoczęciem żniw.
W kombinacie PGR Garbno cała zmotoryzowana kolumna wyrusza na pola. Takim majątkiem nie pogardziliby i Radziwiłłowie. 7000 hektarów w województwie olsztyńskim. Zespół tutejszych kombajnistów wezwał swych kolegów z Mazur do współzawodnictwa. Każdym kombajnem obrobią 100 hektarów. Jadą przez pola lawą, zostawiają za sobą rżysko i worki wypełnione zbożem. Urodzaj 30 kwintali z hektara, grubo wyżej od przeciętnej krajowej. Dzieciom z Garbna na ten okres zorganizowano kolonię w Przerwankach nad pobliskim jeziorem Gołdapiwo. PGR urządził tu ośrodek letni kosztem 500 000 złotych. Co można kolekcjonować? Możliwości są nieograniczone. Przekonali nas o tym uczniowie warszawskiego Liceum Mickiewicza na wystawie Moje hobby. Zosia Laube wystawiła kolekcję własnych prac. Rysuje, maluje, rzeźbi, szykuje się na ASP. Ten dziwaczny zbiór zyskuje dzięki właściwej oprawie. Marek Stasinowski dwukrotnie odwiedzał na wakacjach ojca pracującego w Dakarze. Tak zaczął się ciekawy zbiór afrykański. Psy były reprezentowane i jako przedmiot zbioru, i jako żywe maskotki swych młodych przyjaciół. W Teatrze Dramatycznym montaż kabaretowy tekstów Gałczyńskiego Noc cudów. Ryszard Pietruski i Zbigniew Koczanowicz w balladzie Smutnego kelnera.
Ja prosiłem o rosół sury, żeby był gorący, z zieloną pietruszką i koperkiem.
Tak jest.
A to niesłychane. Ja prosiłem o rosół, a to jest śrubsztak.
Ciężkie jest życie kelnera. Życie kelnera to łza. Kiedy szach weźmie cholera, takiego kelnera jak ja.
Co za epoka potworna! Mnie czasem w głowie tu wszystko tak wiruje, wiruje, a czasem to już jakbym jakieś głosy słyszała, jak dziewica orleańska, coś w rodzaju takiego.
Ta di ta, ta di ta, bum, cyk, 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 ta di ta, ta di ta, bum, cyk, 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 cyk. Pyszku, teraz ty. Ta di ta, ta di ta, bum, cyk,
Danuta Szaflarska tańczy i śpiewa z Wojciechem Duriaszem. Dekoracja Jana Kosińskiego, adaptacja i reżyseria Piotr Piaskowski.
Jest ten przedział, myślałem właśnie wczoraj w windzie, mój bo, że gdybym wcześniej wiedział, to bym urodził się gdzie indziej.
Hej, chrząszcz brzmi w szkomo w życie, hej, wiatr dymie od lasa, hej, nie masz to jak życie starego.
Lovelas Kęstowicz w groźnej akcji przeciw niewinnej Janinie Traczykównie.
Precz z Milanówki, ja cię oderwę od perspektywy. Ja cię wyrwę z tego Milanówka i na rękach zaniosę do Warszawy, gdzie przytuleni do siebie spędzimy resztę naszego doczesnego życia w wytwornym kafe spać.
Jam twoja. Franciszek zanosi Manuelę na rękach do Warszawy.
Leningradzkie zoo od lat zaprasza dzieci szkolne na specjalne wycieczki. Zabawa połączona z najlepszą nauką zoologii, bo z żywymi ilustracjami. Przy okazji dzieci pomagają w pielęgnacji i przygotowaniu pożywienia. Jako dorośli goście nie będą przekarmiać zwierząt miętówkami. Różnica wieku wynosi 100 lat, ale to nie przeszkadza w dobrej komitywie. Godzinami można się przyglądać wyczynom pływackim małego pingwina. Na zakończenie goście przygotowują dla swych ulubieńców prezenty, które nie zawsze przypadają do gustu obdarowanym. Powszedni dzień listonosza, tyle że w trochę przyspieszonym tempie. 10 kilo listów, 300 pięter dziennie, około 500 adresatów. Takie są przynajmniej średnie w Niemczech Zachodnich, gdzie też zorganizowano pierwsze międzynarodowe wyścigi listonoszy. Czyżby zmylił kierunek? Nie, tak wytyczono trasę zawodów. 15 kilometrów, przeciętna droga listonosza podczas pracy. Zwyciężyli Rumuni.
Start jest dosyć skomplikowany, ale proszę uwzględnić, że się jedzie na własnych piętach. 7 lat miał mały Australijczyk Paul McManus, gdy rodzice zaczęli go ćwiczyć w tej dyscyplinie sportu, która jeszcze wtedy nie istniała. Chciał koniecznie zostać mistrzem świata i dzisiaj nim jest. 1,5 godziny wodnego ślizgu na własnych piętach. Oto jego wynik.